Rodzeństwo ma ogromne znaczenie na rozwój dziecka autystycznego. Dorastające maluchy nie zawsze rozumieją odmienne zachowanie brata lub siostry. Może to rodzić konflikty i nieprawidłowe relacje między rodzeństwem. Warto porozmawiać z dziećmi i wyjaśnić im problemy, które w codziennym życiu w domu mogą się pojawiać.
Dziwne zachowania dzieci z autyzmem są taką rzeczą, którą najszybciej widać. Dzieci z autyzmem wyglądają z reguły tak jak dzieci typowo rozwijające się, nie mają żadnych defektów fizycznych, w związku z tym wyglądają tak jak zwykłe inne dzieci. Natomiast to, co je wyróżnia bardzo często, to są stereotypie ruchowe, to są dziwaczne zachowania, rytuały. I myślę, że dla rodzeństwa dziecka z autyzmem może być trudne zrozumienie faktu, że jego brat czy jego siostra wykonuje te dziwaczności. Istotne wydaje mi się to, żeby dziecku, rodzeństwu wytłumaczyć, że jego brat czy jego siostra ma autyzm, ten, to, ten problem, który, który dotyczy jego rodzeństwa, nazywa się autyzm i że te zachowania, które dziecko prezentuje, one są mu potrzebne, dlatego że ono inaczej postrzega rzeczywistość. Tak jak my, wchodząc do pomieszczenia, widzimy szereg mebli, yy, możemy je ocenić, że jedne są ładniejsze, podobają nam się, do czegoś służą. Tak dla dziecka z autyzmem może to być na przykład, yy, mogą fascynować je krawędzie albo błyski świetlne, że dziecko z autyzmem inaczej postrzega, inaczej trochę widzi, trochę inaczej słyszy i stąd, próbując sobie pomóc, czy próbując lepiej zrozumieć to, co je otacza, wykonuje te charakterystyczne ruchy, czy, czy też dąży do rytualizowania otoczenia.